To się zesrałem. <laughs> Jedyne, co byłem w stanie zrobić, to się zesrać. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G dwa A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Essa i co? I po co ci to było? Dawaj mięcho. Kurwa, dawaj mięcho. No i mój teren. Ja tu będę mieszkał. Zdecydowałem. Tu będzie mój dom. Tam jest jakiś duży dinozaur. Nie podoba mi się to. Tylko że mi teraz będzie zimno, nie? Generalnie to fajnie by było, jakbym zrobił sobie jakiś śpiwór. Crafting. Hide. Nie mam hide'a. Żeby mieć hide'a, to muszę zabijać dinozaury, nie? Dobra, na razie to ja po prostu pościnam rzeczy. Potrzebujemy dużo drewna. Czekaj, czy to nie jest tak, że jak kilofem walę, to więcej thatcha zbieram? Chyba tak, nie? Ta. Kilofem thatch zbierasz, a siekierką drewno. A tego nie mogę rozwalić, bez sensu. Tego też nie mogę rozwalić, bez sensu. You are cold as fuck. Rekin tam pływa, ale wielki. Skurwibąk. Mega kondon, a nie megalodon. Zaraz jakąś taką początkową chałupkę sobie zrobimy, żeby tylko było, nie? Ty, kilof mi zaraz pierdyknie. No i pozdro. No i pozdro. Mogę to jakoś repair? Mogę. O, to fajnie, że z ręki nie trzeba jakiegoś workbencha ani nic takiego. Ładnie to wygląda. Naprawdę myślałem, że graficznie nie masz takiego przeskoku. No i też nie sądziłem, że będę miał sto dwadzieścia F P S-ów w tej chwili, nie? Streamując jednocześnie. Myślałem, że będzie o wiele, o wiele gorzej i będzie taka fiesta, no, wyzywania wildcardów, nie? I wszystkiego, co jest z nimi związane. To co, budujemy tutaj na dobry początek? Taką chałupkę, taką tyci, tyci. O ty kurwa, chodź tu gnoju. A! Kurwa, jestem królem dżungli! A ile skóry z niego wypadło? Mm-hmm. Mm-hmm. Możemy sobie śpiwór zrobić, zobacz. Nie, nie mogę, bo mam dziewięć skóry dopiero, nieważne. E, Thatch, fiber, wood, jeszcze wood. Fiber, ty! Jak tutaj szybko fiber na, nastukać? O, to jest pytanie. No karta na razie nie dymi, nie? Też no zastanawiam się, podejrzewam, że schody będą, jak zacznę budować bazy, jak inne osoby zaczną się budować na serwerze, no to na pewno wtedy, wiesz, jak to będzie wszystko doczytywać, to i będzie lagować, i F P S-ów będzie pewnie czterdzieści. Na razie drewna sobie nazbieram, level sobie dodam, siódmy level już mamy, elegancko, odblokuję sobie storage box, slingshot, o, siodło, o, jeszcze nie mogę, szkoda. Krzaki pozbierać, ale to łapą chyba, nie? To chyba łapą trzeba zbierać ten fiberek. Wiem, że można dinozaury, spokojnie, spokojnie, do oswajania dinozaurów przejdziemy, wiem, wiem, że można dinozaury, ale jeszcze nie czas na to. Nie nakręcajcie się. Na razie to ja jakąś skromną bazę bym sobie chciał postawić, żeby, żeby tam śpiwór postawić. O, o kurwa, przepraszam. Dobra.
O, i w pizdu. Już trochę mamy tego fibera. Jeszcze potrzebuję... No fibera potrzebuję. Fiberek nam jest potrzebny, a żeby fiber to chyba po prostu tak, ta. Chyba po prostu łapą najlepiej, nie? Czy jest jakaś kosa? Sierp jakiś do zbierania. Oddzielnie, oddzielnie trzeba kupić. Oddzielna gra to jest kompletnie. Za jedyne dwieście złotych. No. Jestem przeciążony. Ja chyba jestem przeciążony. Gdzie jest mój weight? Nie, nie jestem przeciążony. To czemu tak biegam jak... Nie, no jestem. No jestem przeciążony, niestety. <clears throat> Nie, co zbieram to moje. Później jest sierp, dobra. Tak, zamknęli serwery. No ale to jest jedna z wielu... O kurwa. O kurwa. Ech, muszę... Bo tak go nie pokonam. Wyrzuć to. Kurwa. No i zginę zaraz tutaj, kurwa. Nie! Kurwo! Nie! A! Wal go! Uciekaj mnie stąd! Tak jest, pal się gnoju! Nieważne, kurwa, bo przeciążony byłem. Nie, najgorzej. Spokojnie. Czekaj, gdzie ja tu umarłem? Tutaj gdzieś. No nie zdążyłem tego postawić, cholera. O, prosto przy ognisku. Kurwa, idealne miejsce. O kurwa. Nie! Przestań. Oddawać moje rzeczy. Wszystko, transfer all. Szybko! A! Kurwa! Ty szmato! Kurwa, jak ci pierdolne z siekiery przez łeb, to będziesz miał! Wszystko będzie tu, kurwa, blisko! O. Dobra, przeżyliśmy. Ledwo, ale przeżyliśmy. Co to jest? Ale jesteś dziwny. Wielki bubr. Ale chyba nie jest agresywny, to jest najważniejsze. A gdzieś drugi był. Gdzieś drugiego zabiłem, ale nie widzę ciała nigdzie. Chyba się już zdekompozytowało. No trudno. Zaraz będziemy oswajać. Tego bubra wielkiego bym oswoił, no bez kitu, ale on już gdzieś uciekł. A dzida mi pękła po prostu, nie mogłem jej naprawić chyba. Czy mogłem? Nie wiem. Oj, przepraszam najmocniej. Butki se zrobię, rękawiczki se zrobię, spodenki se zrobię, śpiworek se zrobię. Nie, nie zrobię se śpiworka, nieważne. Małego mogłem za darmo? Co ja jestem, kurwa, Stu? Że będę małego za darmo claimował? Uspokójcie się, cześć. Chcesz się ogrzać przy ognisku? Dobra, trochę tutaj mamy ten, tu, ten, tu, tego, dobra. No, dźwięki wydajesz. Lex, o, buty. A, jestem, kurwa, a, jestem potężny. No, tak, tak. O, to w ogóle wywalę. Mogę tego drop? Drop, dobra. <clears throat> Punktów nie mam? Nie mam. Ale mam jeszcze tutaj jakieś punkty, ale to za mało. Dobra, ja bym sobie pobudował. Jak to się buduje? Czy to się buduje tak, że po prostu robię, craftuję elementy? Chyba ta. Foundation po prostu craftuje jesa, nie? Zróbmy... A, cztery tylko mogę. Wow. Czemu te ciuchy są takie białe? No bo... czyste. W, w tym, w Perwollu. Ej, nie depcz mi po ognisku, co ty robisz? Chamie. Mhm. Obudowanie chyba w Arku nie pozostawia wiele do życzenia. Nie jest to enshrouded, trzeba przyznać. Git. Piękny dom. I już nie mam surowców, nie? A co zrobić, żeby zrobić tą skrzynkę? Fibera więcej, okej. Czyli w sumie tylko fibera mi brakuje. Dobra, fibera więcej dozbieram, to będę mógł e, robić. Dobra, to gówno jednak mi niepotrzebne chyba na razie.
Kurwa. Mojoberry, Azulberry, Tintoberry, Steamberry, Amaberry. Chyba każdy rodzaj jagody to jest jakby do innego tego, dinozaura. O, tym się usypiało dinozaury chyba, nie? Narkoberry mu dajesz? Tylko nie pamiętam, czy to trzeba najpierw pobić dinozaura i później w niego włożyć te jagody, czy mu tu rzucasz, czy co? Nie pamiętam, jak to, jak to działało. What the fuck is this? Pterodaktyl! Ale wielki! Pałką? A nie mam jeszcze pałki niestety. Jak jest nieprzytomny, to go wtedy tam karmisz chyba, nie? You are hot. I am. I am hot. Zjadłem sobie tutaj kotlecika. Żegnaj, pterodaktylu. Kiedyś się okiełznam i będziemy wspólnie przemierzać przestworza. Dobra, taką skromną tą chałupę robię, nie? Są tu jakieś schody? Chyba nie mam jeszcze schodów, niestety. O, to bym sobie zrobił. Ceiling, roof, dobra, inventory, pyk. To na razie to postawię. <clears throat> Przepiękne. Kurde, on, on chce być oswojony. Rampa to schody? I to? Nie, to jest roof stairs. A nie, roof stairs, dobra, czyli to może być, dobra, dziewięć. Ej, a czemu ty tak robisz brzydko? Och, piękne schody, pięknie to zrobiłeś. A, no bo jestem debilem, no. Mogę to podnieść jakoś? Albo rozwalić? Chyba rozwalić muszę, co? O, zbugowało się w ogóle. Uh-huh. Teraz są schody, dobra, git. Mogę to podmienić? Ty. O, mogę, pick up roof, dobra, nice. O, git. No, siedem. <coughs> A jeszcze testowo jeszcze. Pałką albo procą z kamieniami narko i jednocześnie, i jednocześnie inne jagody zależne od dino, jakie lubi, albo mięso mieszane z narko na jagodami. No dobra, czyli proce potrzebujemy, ta? Żeby ja bym jakiegoś dinozaura zaraz tutaj upolował, co nie? Co to jest? Thatch wall, thatch doorway. Mhm. Mhm. I czego mi zabrakło? Thatchu. Proca i bola i pierwsze dinki będą łapane. Proca i bola. Proca odblokowałem chyba. Nie odblokowałem. A nie, slingshot. A bola? Bola? O, bola chyba nie mam, co? Simple bed. O, bola! Kurwa, to jeszcze zobacz ile czasu. To, to ja tutaj muszę podekspić, człowieku. To jeszcze nie ma nas nie stać na takie rzeczy. Nie stać na takie rzeczy. Slingshot. No. Cześć maleńki. You are overheating. Shut the fuck up, nic mi nie jest. Czemu w nocy jest mi gorąco? Bez sensu. Ej, ten pterodaktyl tam pływa cały czas. Musimy złapać tego pterodaktyla, koniecznie. On będzie chodzi i się śmieje, kurwa. I am overheating, why I am overheating? Przecież byłem w wodzie. Jest noc do tego, bez sensu. Nie! Kurwa, bura. Giń! Eś, eś, eś. Idą te mrówki jeszcze. Kurwa, pojebie mnie. Dobra, whatever. Whatever, nie idą za mną. Nie ma problemu. To nie mam fibera? No przecież zebrałem. Dobra, nie zebrałem, kłamałem. Thatcha mi teraz brakuje. Musimy chyba ten thatch się kilofem zbierało. Długo noc jest strasznie. Kurwa, overheating. Zdejmę czapkę, co? Może jak czapkę zdejmę, to mi będzie trochę ten lepiej. Czym jesteś? What the fuck is this? O, o. A dobra, to pterodaktyl. <laughs> Cały czas coś tutaj syczy i taki jestem niepewny. Znowu mi jest gorąco. Cholera jasna. Jak to nowa gierka? Git. Dobra, bo ja zaraz znowu przeciążony będę. Sobie nazbieram. Ty jesteś agres... O ty kurwa. A mnie pierdolony.
No. I po co ci to było? Ja tego nie chciałem, ty tego chciałeś. Kurwa, you're cold, you're hot. Nie da się dogodzić tej postaci. Chwilę gramy, a już marudzi. Daj spokój. Jestem głodny w ogóle, zjedzę sztejki. To jest jedyny survival, w którym realnie cały czas czujesz, że coś się chce wpierdolić, że strach chodzisz w niektóre miejsca? Nie, no przesadzasz. Przesadzasz, jest całe mnóstwo survivali, które... Um, które stwarzają poczucie zagrożenia. W Green Hellu chociażby. Jakieś mrówki, nie wiem, o co chodzi. Dobra, siedem. Pyk. Czy mogę tu coś odłożyć? Metal. Odłożę metal, bo jest ciężki. Mogę według wagi? Tak. Chityna. Dużo drewna tutaj mamy na, nazbierane. Może stak drewna też zostawię. Kamień też na razie niepotrzebny. Mejoberry, to będzie gniło mi wszystko w tym. Flint zostawię, bo to potrzebne. O, do ogniska trzeba mięso wrzucić. Yy, split. Half. Pyk. Pyp. Iś. Dobra. Mięsko się robi, bardzo ładnie. Co tam idzie? A, tego to znam. Dobra, luz. Mamy już tą ścianę, mamy siedem. Pyk. No i teraz tylko sufity, nie? Sufit to zrobimy dziewiątki tu. Tylko tak chcemy. Pyk. A, więcej. To ile? Raz, dwa, pięć. Pięć. Dwa, trzy, cztery, pięć. Takie trójkątne zakończenia jeszcze. Nie wiem, czy są takie trójkątne zakończenia ścian. Muszą być. O, są. Trzy, cztery. No i chałupa jak ta lala, kurde. Już wszystko mamy opanowane. Tak o. No, drzwi jeszcze potrzebujemy. Skąd ja drzwi wezmę? Drzwi, nawet dwa, bo okno tam też mamy. Długo ta noc coś się snuje. Zawsze tyle noc trwa? A nie wiem. Um, co to jest? Takie zwykłe po prostu? Q, E, flip. A, no tak, tak, tak. Ale piękną, piękny szałas se zrobiliśmy. Będę tu już mieszkał do końca moich dni. Z widokiem na morze. Wspaniała sprawa. Nie mogę się doczekać, aż przyjdzie tu jakiś tyranozaur i mi rozszarpie tą chatę z gówna. Level up! Bola! O, mamy bolę, dobra, mamy bolę, mamy slingshot. Zaraz może coś oswoimy. Może się uda. Cooking pot. Mm. Parasaur saddle. Wooden club też na wszelki wypadek, żeby przypierdolić jakiemuś dinozaurowi, nie? Standing torch sobie wezmę. Łuku to nie mam. A jak się robi zatrute strzały? O, z drewna budowanie, nice. Brush, tutaj to, stone arrow. To chyba to musimy odblokować, co? Żeby jakieś te środki ogłupiające robić. Dobra, to trochę odłożyliśmy. Co dalej? No teraz trzeba by wykraftować slingshot. Hide. Kurde, skóry dużo potrzebujemy. To trzeba będzie zabić jakiegoś biedaka. Fiber też jeszcze, żeby pałę zrobić. Bola. Stone, fiber, hide, thatch. No, skóry. Gdzie możemy szybko nafarmić skóry? Może zabijemy tego, co? Naszego kolegę tutaj. Kolego, który masz level? Siódmy. To chyba, chyba mu najebę, co? Zabić go i jakim narzędziem zbierać najlepiej? Żeby skórę zbierać? Chyba kilofem, co? Dobra. Iść. Wracaj tu! Kurwa. Wracaj tu! Melepeto!
Kurwa, to nie będzie takie proste. Dobra, siekierą. Dobra. Git. Nice. Nice, dużo skóry. Dużo skóry. Good, good. Kamień od razu też pozbieram. <coughs> Ja, ale ja flint zbieram, a nie kamień. Dobra, gituwa. Co tu idzie do mnie? Jakie dziadostwo już? Kim ty jesteś? Ale słodziak. Mówiliście, że mogę jakoś sobie zaskarbić tego malucha. Hmm. O, pospiżę. Już mu rodziców na początku zabić? Możliwe, że już to zrobiłem. Jest to wysoce prawdopodobne. Aha, zdjąłem to po prostu. Nieźle. Fibera, zawsze ten fiber. O Boże. O, jestem wielki... Wielka kuropatwa. Ja bym tą kuropatwę, on ma takie fajne te nożyce. Chciałbym go oswoić, ale trochę się go cykam. Bo jak on jest agresywny, to mnie pewnie rozszarpie, bo jest taki wielki. Wielka kuropatwa, tak o. Muszę też pilnować, żeby jeść. Zapominam jeść w tej grze. Ten z pazurami ma mnie na strzała? No, tak podejrzewam. Nie, nie było, klikałem na niego, nie było opcji, żeby go oswoić. Dobra, mam trochę tacza. Tacza makaracza. Pałę se zrobię. Siodło na razie nie robię. Kurwa, więcej tacza. No, pojebie mnie. Tacza muszę nazbierać. O, bedroll se zrobię, no tak. W łóżku przecież. I waterskin też se zrobię. I może dodatkowe dzidy. Dobra. Czego brakuje? Wood. Okej. On tam łazi ten, ten. Ta kuropatwa wielka. Okay, to musimy zostawić. Pyk. Jest, jest. Czy ja to muszę jakoś... Yy, demolish, fast travel? A tu jest fast travel? Pomiędzy łóżkami można się tepać? Co wy mówicie? Że jak mam dwie bazy, to normalnie tak tego typu? Mm. A bez E Q. To jak w Valheimie, bez surowców. Wstał nowy dzień, przetrwaliśmy noc, widzowie. Only good reaction in chat. Czemu nie mogę? A, dobra, nieważne. Dobra, musimy... No surowców potrzebujemy, cały czas surowców. No wolno, wolno to idzie, ale już zaczynam coś tam powolutku ogarniać, wiadomo. A jak, jak ma jakiś dinozaur serce nad głową, to znaczy, że ma dzieci, ta? Okej, rozumiem. A! Czy mnie to atakowało? Nie wiem. O, ta kuropatwa tutaj łazi. Kurwa, trochę się go cykam. Ale jest piękny, ale ma szpony. Ale bym go ujeżdżał. Idzie do mnie, zaraz mnie zabije. Matko jedyna. Przy schodzie tak, tak, w nocy miałem o wiele więcej F P S-ów. No bo ten, nie? Oświetlenie się rozpościera, to dużo zżera. W nocy miałem sto dwadzieścia F P S-ów, teraz do dziewięćdziesięciu dziewięciu mi spadło. No i chuj, i po kilofie. No to jest zrozumiałe, nie? Że w ciągu dnia jest o wiele mniej F P S-ów. I tak jestem zdziwiony. Ja szczerze myślałem, że sześćdziesiąt F P S-ów nie utrzymam w tej gierce podczas streama. Dobra, mam jedenasty level, to teraz mówicie, żeby w zdrowie inwestować? Bo dziesięć leveli w wagę, a później w zdrowie? Najlepiej? Nie wiem, czy ta kuropatwa jest roślinożerna. Nie będę sprawdzał. H P? Dobra, w H P wrzucam, niech będzie. Niech będzie w H P. Yy, narkotyki. Narkotyki są bardzo ważne w życiu i w grze komputerowej. Nie, żarty oczywiście. Nie bierzcie narkotyków, bo skończycie jak ja. No łuk bym sobie, ale nie mam punktów. To na razie strzały tylko sobie odblokuję. A, to jest agresywny roślinożerca. Serio? Roślinożercy potrafią... Nawet nie wiedziałem, że roślinożerne dinozaury były agresywne. Zawsze myślałem, że jak roślinożerca to chuj, nie? Nie atakuje i pozdro. Dobra, to, to, to mam. Czy kamień mam? Yy, Bola! Czy to jest pojedyncze tylko? Czy ile tego będzie? Nie no, to rzucasz chyba, żeby... To rzucasz, żeby ten... Nie uciekał, nie? Wariat. A jak robić amunicję do tego? Do slingshota? Nie wiadomo. Tutaj hide potrzebujemy i stone'a więcej. Musimy zabić jakieś dziadostwo. Tam jest jakiś dziad. Idę go walić na łeb. Gdzie mam te ebole? Tutaj. A, po prostu kamienie muszę mieć w eku. Wracaj tu! Natychmiast! Kurwa. I kurwa. A nie! Tylko nie to. Teraz będzie problem. Z siekiery może go udupię. Nie no, może... Dawaj dzidę, szybko! Rób tą dzidę! Natychmiast! Jest dzida! Kurwa. Nie no, jaki on twardy jest, ale dużo skóry daje, więc musimy go ubić. Muszę go ubić. Szybko, goń go! Nie, nie biegnij do tej kuropatwy, ona jest turbo agresywna. Jak zobaczy, co ja tutaj wyrabiam, to będzie problem. Nie! Zostaw! Kurwa, zmęczyłem się. O! Jest! Dobra, gitara. I siekierą, ta? No, trzydzieści skór. Od biedy. Dzidy się stakują? Ty, no to może, może zrobimy kilka dzid. No rób tak. O, craft amount cztery. Dobra. Git. A bole się stakują? Pewnie nie. Dobra, skórę mam, jeszcze kamienia dozbieram i możemy narkotyki zacząć robić. No, punktów nie mam. Sadek. Bole też się stakują? Zrobię sobie kilka eboli. Ebola! Do pięciu? O, o. Yy, witam, panie Kuropatwa. Wszystko jest w porządku. Hehe, wszystko jest w porządku. Hehe, wszystko jest w najlepszym porządku. Powiedział sobie mięso we kurze, szybciej się psuło. Dobra, tam chuj mnie to mięso zgnite, synek. Dodo! Dodo! <laughs> Ej, gdzie ciało? Ej! O, tutaj. Pasuje. Dobra. Yy, kamień, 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 kamień. I need stone. To siekierką chyba, nie? Narkotyki? Dobra. Zaraz będą narkotyki. Na spokojnie. Walka generalnie z pierwszej osoby, ale... Tak grać to chyba lepiej z trzeciej, co nie? Ej, no ta kuropatwa teraz koło domu mi chodzi. Jak ja mam wrócić do domu, jak ona mi tam chodzi? Idź stamtąd. Można przesunąć czaty kamerkę, bo nie widać, jakie itemy zbierasz? Nie, nie można. Dobra. O Jezus! Aż popuścił jednego. Dobra, craft one. To mamy. Pałę mamy. W sumie to już siodło mógłbym zrobić. Tylko które siodło będzie dobre, nie? O, poziom. Dawaj więcej H P. Co ja teraz potrzebuję? Spark powder, to pewnie do jakichś broni wybuchowych. Standing torch, cooking pot. Nie wiem, które siodło potrzebuję. To siodło potrzebuję? Do parazaura? To jest chyba do latających, nie? Parazaur. Brzmi jak coś latającego. Carbonemys saddle. Carbonemys to jakiś roślinożerny pewnie. Łuk! Może łuk sobie odblokuję. Łuk? Dobra, łuk odblokujemy. Git. I, i, i musimy te... Stymulanty też. Dobra. Kurwa, ten tutaj. Mogę go opłynąć? Bo już trochę odszedł. A, parazaur to ten duży. No, no to te... Aha, parazaur to jest ten duży. Nie, proszę! Nie! Zostaw mnie! Nie! Błagam! No nie powinni się jakoś bać? Ogniska albo co? Dziady. Czemu jestem... A, zimno mi jest. Boli mnie! Zaraz umrę! Czemu on się nie ogrzewa? Bez sensu. Spyglass ułatwia?
Spyglass jest pewnie, że patrzysz i z daleka widzisz, jaki jest level, nie? Jakiegoś dinozaura. Na pewno, bo to chyba nawet w Atlasie pamiętam, że było. Jak na tygrysy żeśmy płynęli. <laughs> Wielka wyprawa z widzami na tygrysy. Piękna sprawa. W Atlasie, no mimo że Atlas był bardzo kijowy, to dobrze się bawiłem. Yy, to się stawia, tak? Mhm, ale dziwnie. No dobra, whatever. Narkotyk. Narkoberry, spoiled meat. Czyli co, takie mięso mówicie, żeby sobie rozstawić. I to szybciej, szybciej nam się zrobi, tak? Narkobery mam tu, ale mało mam strasznie tych narkobery. To ja tylko dwa narkotyki zrobię, to chyba niewystarczająco, co? A jest? Split all? A, tak mogę zrobić. A, dobra, git. Okej. O Jezus! Matko jedyna. Narkobery więcej będziemy potrzebować. Gdzie to mogę pozbierać? Jak, jak wyglądają te narkobery? I nadal mi jest zimno. Dlaczego mi jest zimno? Przecież stoję przy ognisku. Nie wiem. Z krzaków po prostu lecą? Tu łazi jakieś dziadostwo. Oho, aż wpierdol. Wracaj tu. O kurwa! Czemu on ucieka? Uciekaj, uciekaj, całe życie uciekasz! Nie będę go gonił. Nie. Nie dam się wciągnąć w jego własną grę. Z takich krzaków po prostu lecą? Nie, to chyba inne jagody lecą z tego. A nie, lecą chyba. Ej! Kurwa, ja głodny, ty. Jest sens tak dużo wpierdalać naraz, czy to powinno się zjeść kilka i... Chyba kilka, żeby to urosło. Dobra, nieważne. Nieważne. Nie było tematu. Kurde, ale się nie mogę doczekać, aż w głąb wyspy pójdziemy. Tam to pewnie tyranozaura oswoić, kurwa! Oho. Dobra, spierdalam. O! Bożeż, kurwa! O! Pierdolcie się! To się zesrałem! <laughs> Jedyne, co byłem w stanie zrobić, to się zesrać. Powiem tak, usłyszałem to tylko ten taki dźwięk, takie uuu, uuu i mówię, jestem pewien, że słyszałem ten dźwięk w Parku Jurajskim i on nie, nie świadczy o niczym dobrym. I co ja mam zrobić teraz? Z procy je napierdalać? Jak ja mam dwadzieścia cztery kamienie, na pewno je zabiję. Z łuku? A ja nie wiem, czy zrobię łuk, ty. Ty nie ma łuku. Gdzie jest łuk? Nie odkryłem łuku. A nie, odkryłem, dobra, nieważne. Jednego spróbować uśpić? Jak? Pałą? No ale mam strzał, ty. Ile mogę strzał zrobić? dwadzieścia siedem. Dobra, zrobię tak, żeby z wszystkich materiałów dwadzieścia może. Dobra, macie przejebane! Rozumiecie? Przejebane! Kurwa, proszę się nie ruszać. O, tak. Tak, doskonale. Tak, tak, bójcie się mnie. Tak! Kurwa. Nie, no nie ma szans, one mają na pewno wysokie levele i tak dalej. Jak to anulować? A, mogę też tak robić. Iś. O, ale ty, w heada muszę w głowę strzelać. Żony to nawet pewnie nie odczuwają tego. Dobrze, dobrze, tak krążcie w kółku. Tak będę tylko strzelał do was. No cztery strzały mi zostały, nikt nie padł. Daj spokój, bez sensu. Aż się zesrałem. Źle skończy. O!
No mam jeszcze ten. Mam jeszcze pracę, co nie? Ufa, super. Super sprawa. <laughs> Widzowie, to się nie uda. <laughs> To, to się nie uda. To się nie uda. <laughs> Może jakbym wszystkie strzały w jednego władował, to jeszcze coś z tego by było, co nie? Ale w takim wypadku... Może jakbym tak dzidą jakoś... Można kucnąć jakoś? Może jakiś taki sweet spot znajdę, że oni mnie będą mogli, a ja... W sensie ja ich będę mógł, a oni mnie nie będą mogli, nie? Padnę stąd. A ty kurwa. A? Chodź, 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 kurwa! Co, tacy mądrzy jesteście? No chodź, chodź, kurwa! No! I co? I co? Kurwa, banda chuja. Ja wam dam zaraz. Kurwa. Doskonale. Tak się robi survival. Ty, ten jakiś mocny jest. Na trzecim levelu, a jebany jest tak wytrzymały. Chodź, chodź, kurwa. Zwycięstwo! Chodź, ostatni jesteś. No chodź! O, uciekaj, uciekaj, całe życie uciekasz. Kurwa, proszę bardzo. Dawaj pałą, ten, ten będzie mój. Ten będzie, chodź, chodź maleńki, chodź, kurwa. Chodź, kurwa. Kurwa, tego nie dosięgnę, bo... Nie, pałą go nie dosięgnę. On ma czternasty level, przecież on mnie zabija, jak ja, jak on mnie trafi, to... O, czekaj, trafiłem go, trafiłem go. Chodź, maleńki, chodź. Chodź. Chodź, dobry. A nie. No nie dosięgnę go z procy, ale nie starczy mi tych. Nie starczy mi kamieni, zobaczycie. Chyba że se nakopię z tej skały, na której jestem. Wracaj tu! Wracaj tu i mnie kochaj! Kurwa. No i chuj. Kurwa, bolą najpierw? O, to za późno spojrzałem. A może wróci? Wrócił! Wrócił! Chodź, mały, chodź! Chodź! Nie wstydź się, chodź! Wróć, proszę cię! Mam go! I co teraz? I teraz spały? No czystego? Jest! Mamy! O, to jakieś moje rzeczy, ty. Ty, to jest raptor, który mnie zeżarł i on moje rzeczy chyba miał. No bez kitu! Zemsta jest słodka. No bez kitu! Dobra, co ja mam tu zrobić, ty? Co mam mu dać? Mięso? Nie mam mięsa i chuj. Nie mam mięsa. Zgnite mięso. Szybko, musimy mięso znaleźć. Ech, tam jest dom. Tu jest ten. Ile mam czasu, zanim się obudzi? Nie wiem. Narkotyki? Kurwa, nie mam narkotyków. A, mam narkotyki, bo zbierałem narkobery. Szybko, mięso potrzebujemy. Szybko. Jakiegoś gówno musimy tu zabić. Jakiekolwiek. Tu coś jest. Kurwa.
Jeszcze jeden gdzieś jest? Nie, nie ma. Dobra. Y, mięso czym? Kilofem? Kilofem chyba, co? Ta, chuj, kurwa. Jedno, jeden mięsa. Ubić jakieś duże bydle. Czarnymi jagodami? Narkobery? W ładnym miejscu ona padła w ogóle. Jeden mięs. O, mam cztery mięsa. Dam jej cztery mięsa. I narkobery po prostu? Nie no, na, na, ten. Dałem jej mięso, pójdę narkotyki zrobię. Wiecie jak jest, widzowie. Jak, jak jest... Oj, muszę, muszę, bo się uduszę. Nie, nie, nie mogę. Mój, mój umysł krzyczy, żebym to powiedział. Jak jest samica na czternastym levelu, to trzeba jej narkotyki <laughs> dać. O Boże. Dobra, tu narkotyki. To? Narkotyk. Cztery narkotyki. Buxton, Butron, kurwica. Cztery narkotyki to chyba mało, co? Więcej będziemy potrzebować. I na pewno więcej mięsa. Dobra, lecimy. Co tam się nadziera? Łe, ale fajne, co to jest? Czym jesteś? Dimorphodon, ale słodki. Narkotyki, cinaj. Kurde, więcej mięsa, musimy szybko znaleźć więcej mięsa. A czekaj, co to znaczy? Put food to tame unconsciousness. Ty. A jak ją ogłuszyć, jak ona się obudzi? Nie no, więcej mięsa potrzebujemy, szybko. Jak ona się obudzi, to lipa chyba, co? Czy trzeba ją walić dalej pałą? Musimy nazbierać tego kamienia, żeby było do... Dajesz do środka narkotyki, naciskasz E? Jak to źle zrobiłem? Do środka narkotyki i naciskasz E. Consume? Że ona ma consume? Czy ja to wpi- ja, ja to teraz wpierdoliłem, prawda? A ona. Wszystkie jej dać na raz, czy powoli? Powoli. Idę tego najebać, bo mięsa potrzebujemy.